Nic nie mówi, oto plan złoczyńców, tak dobrze, jak tykające bomby. Rozbrój wszystkie bomby, by zaliczyć wyzwanie. Krótszy czas to wyższy wynik. Poleć do znacznika, a zaczniemy.
Dobra. Rozbrójmy parę bomb.
Odciągnij strażników od bomby, żeby ją niezauważenie rozbroić.
Brak nieprawidłowości. Wykryto możliwe zakłócenie. Systemy walki nieczynne.
Piękna eliminacja.
Dobranoc.
Systemy walki nieczynne. Możliwe zakłócenie. Rozpoczynam badanie. Symulacja bezczynności. No. Znaleziono unieruchomioną jednostkę.
Świetna eliminacja. Masz podejście.
Ciekawe, co myślą ludzie, którzy widzą mnie, gdy podejmuję te wyzwania. O, to Spider-Man. Unika hologramów. Nie ma w tym nic niezwykłego.
Patrol rozpoczęty. Możliwe zakłócenie. Rozpoczynam badanie. Status w normie. Pasywne czujniki resetowania włączone. Analiza zagrożenia. Możliwe zakłócenie. Rozpoczynam badanie.
Badanie zakończono. Wznawianie patrolu. Systemy walki nieczynne. Patrol rozpoczęty.
Uważaj na pająki.
Symulacja bezczynności. Status w normie. Brak nieprawidłowości.
Ha! Wiedziałem, że się uda.
Włączono sekwencję patrolu. Brak nieprawidłowości.
Po tobie. Gasimy świat. Muszę rozbroić wszystkie bomby.
Rozbrojona. No to dalej. Zrobione, dobra robota, ale jest ich więcej.
Wiem, że to sztuczne bomby, ale wciąż się stresuję.
Wiesz, że dokonałeś czegoś wspaniałego? Uwierz starszemu koledze. Chcesz mieć dobre wejście? Oto sekret. Wykonaj eliminację z pełną mocą, a trafisz kilku wrogów naraz. To się nazywa dobre wejście.
Z pełną mocą. Dobry tekst. Będę go używać.
O, wow! Wow! Ukończyłeś wszystkie wyzwania. To chyba pozostaje nam już tylko odpalić supertajne, dodatkowe, ostateczne wyzwanie. Zajrzyj do E S U, jeśli się ośmielisz. <laughs> Wow! Złowrogi śmiech jest trudniejszy niż sądziłem.
Wow, ma rację. Źli goście przechodzą z tego jakieś szkolenie?